Witaj na kanale Jaka to Książka. Dzisiaj się zajmiemy książką pod tytułem Poradnik dla menedżerów na starcie. No, cóż tu można mądrego powiedzieć? W sumie nazwa bardzo jest adekwatna do, do treści. To jest książka, która głównie traktuje, jest przeznaczona dla osób, które zmieniają stanowisko pracy, idą, awansują wyżej i mają pewne jakieś obiekcje, problemy, jakiś strach przed, przed nową funkcją, która została im, im po, powierzona. Jak tutaj nawet napisane jest w, w podtytule, zachowaj spokój i pozostań sobą właśnie, bo to jest takie, taka porada. Pora, no, książka nie jest zbyt gruba. Książka porada, książka poradnik, stron sto pięćdziesiąt sześć, więc z jednej strony można powiedzieć sto pięćdziesiąt sześć stron troszeczkę mało, maławą, bo takie jakoś no nie, nie płacę, prawda, za nie płacę za, za samą okładkę. No tutaj jest cena, bo to jest wydawnictwo One Press i cena jest trzydzieści dziewięć, cena oczywiście taka wydrukowana na książce, więc to oczywiście może się z-, zmienić w zależności od księgarni, w której to kupujemy. Książka jest z dwa tysiące siedemnastego roku, więc nie jest to jakiś bardzo stary tytuł, który mógłby być już nieaktualny, aczkolwiek tu właściwie awans z niższego szczebla na wyższy właściwie zawsze będzie aktualny, mogą się zmieniać ewentualnie jakieś takie zasady awansowania, zasady powiedzmy korporacyjne, czy cokolwiek, co może być związane i co może iść razem z, z nowoczesnością, prawda, z biegiem czasu. W skrócie, co tutaj, tak jak mówiłem na pierwszym filmiku, który może, może widziałeś, będę podawał oceny książek. Tutaj tą książkę oceniłem na plus pięć. Plus pięć, czyli no można powiedzieć, no plus pięć. Mówiłem, że od jeden do pięciu będę mówił, ale niektóre książki nawet daję sześć. Nie wiem, właściwie mam chyba takiego czasem bzika, że jeszcze dodaję sześć, że jest zarąbista. To dałem plus pięć. Bardzo, do, bardzo dobra książka. Tutaj od razu przeczytam też moją krótką notatkę. Bardzo dobra książka, całość. Do, do przeczytania jak najbardziej. I oczywiście i odświeżania, bo to mm, prawda jest taka, że jednak nieraz jest tak, że się patrzy na książkę i o czym ona W T F, o czym ta książka jest. Ja zachęcam bardzo gorąco każdego, każdego mola książkowego do tego, żeby zaznaczać w książkach ważne fragmenty, bo to jest, po pierwsze, to jest dowód, że się przeczytało faktycznie. Wow, faktycznie to jest moje pismo, ja tutaj coś podpisałem. A druga sprawa to jest, że faktycznie jak będziemy wracać do tej, do tej lektury, tak jak tu już napisałem sobie, do odświeżania, czyli do, do, do powracania do, do, do czytania tej książki, będzie łatwiej po prostu odnaleźć te interesujące fragmenty, bo oczywiście y, wiele książek jest takich, że jest napisane, tyle jest napisane, taka gruba książka, jak patrzymy, o matko, ile stron, milion stron, a treści tak naprawdę wartej przeczytania, to można było nieraz streścić do kilkudziesięciu stron i nawet zastanawiam się, lepiej czasem jest zrobić krótką książkę naprawdę na temat, a nie jakieś y, długie wywody, które, no tutaj właśnie patrzę, co mam jakiegoś takiego, y, co takiego grubego. Y, to oczywiście nie wszystkie są moje książki tutaj. Y, no więc wiecie, po prostu y, skompresować. To jest ta, ta książka skompresowana w miarę sto pięćdziesiąt sześć stron. Y, tutaj w skrócie tak, zobaczmy co tutaj, jakie mamy te podrozdziały, bo mm, oczywiście nie będziemy całego czytać. Y, bardzo ważny rozdział trzeci i rozdział siódmy. To od, od, zacznę od tych najważniejszych rzeczy, które ja po lekturze y, zapisałem. Y, rozdział trzeci. Delegowanie, czyli coś więcej niż nie branie wszystkiego na siebie. Y, tutaj podtytuły, znaczy podrozdziały: ukryte przekonania, y, po co, komu i co, jak to robić, kontrola menedżerska, pułapki delegowania. W skrócie, nieraz są tak napisane te, te podtytuły, pod, podrozdziały, że właśnie właściwie się nie da rozszyfrować, o co chodzi. Tu mniej więcej w skrócie jest powiedziane, o co tutaj faktycznie chodzi. Czyli to rozdział trzeci, który szczególnie warto zwrócić uwagę. Rozdział siódmy, prowadzenie spotkań, czyli jak uniknąć plagi nudy. Spotkanie informacyjne, spotkanie zespołu, sztuka facylitacji spotkań, technika zbierania informacji, czyli burza mózgów, technika zbierania informacji, analiza S W O T, S W O T, Stripes, analiza pola sił, metoda Walta Disneya, prowadzenie dużych spotkań, wybrane metody pracy z dużymi grupami, idea killers, nigdy nie trać okazji do feedbacku, podsumowanie. To jest no, to dość duży, duży yy, roz, rozbudowany rozdział, ma tutaj aż yy, chyba największy rozdział w, tym, w tej książce, dwadzieścia, yy, dwadzieścia stron. Ale yy, dobra, zobaczmy jeszcze, jakie tutaj mamy główne rozdziały. Yy, zostań menedżerką, zostałem menedżerem pomocy. No to jest, jak ja powiedziałem na początku, prawda? O, co się dzieje, nie wiem, jak to, jak to się, jak to się, z czym to się je i właśnie to, to, tak samo mentorzy, konstruktywna krytyka jako feedback, uczenie się na błędach, czyli takie wprowadzenie zupełnie dla kogoś, dla kogoś obcego. Drugi rozdział, budowanie zespołu, czyli jak przestałem być kolegą moich kolegów. No oczywiście automatycznie ta sama myśl idzie po, po rozdziale pierwszym, nie? Trzeci rozdział, delegowanie, czyli coś więcej niż nie branie wszystkiego na siebie. To jest to, co mówiłem, że warto przeczytać. Motywowanie, czyli jak sprawić, żeby się chciało chcieć. To jest też, też oczywiście ważny rozdział. Zależy, kim jesteś, czy jesteś zwykłym pracownikiem, czy też menedżerem. Jeśli jesteś menedżerem, to jak najbardziej polecam to kupić, nawet jeśli już jesteś x, x czasu menedżerem, czy dyrektorem, czy kimkolwiek prezesem. Ja to zacząłem czytać, jak już byłem trzy lata menedżerem, więc właściwie to było oczywiście jak najbardziej aktualne. Rozdział szósty, ocena pracownicza, czyli coś, co tygrysy lubią najbardziej.
Rozdział siódmy, prowadzenie spotkań, czyli jak uniknąć nugi, nu, nugi, plagi nudy. Rozdział ósmy, ale o co chodzi z tym przywództwem. Rozdział dziewiąty, zarządzanie zmianą, czyli wchodzenie w obszar ryzyka. Rozdział dziesiąty, do dzieła. I właściwie tyle. Krótko, zwięźle, dziesięć rozdziałów, sto pięćdziesiąt sześć stron. Ja osobiście naprawdę polecam do przeczytania tą, tą książkę. Dorota Kożusznik-Solarska. Dorota Kożusznik-Solarska. Nie wiem, czy kamera złapie o, o, ostrość. To sobie musicie, musisz sobie zobaczyć. One Press, wydawnictwo. Książki klasy biznes. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnych filmach. Papatki.